Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, wyszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich tymi słowami. Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni na własność posiądą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem do nich należy Królestwo Niebieskie. Błogosławieni jesteście, gdy ludzie wam urągają i prześladują was i gdy mówią kłamliwie wszystko złe na was z mego powodu. Cieszcie się i radujcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, ci przyodziani w białe szaty, kim są i skąd przybyli? I powiedziałem do niego: Panie, Ty wiesz. I rzekł do mnie: to ci, którzy przychodzą z wielkiego ucisku i opłukali swe szaty i wybielili je we krwi baranka. Taki jest fragment z Apokalipsy, którą dzisiaj odczytaliśmy przy pierwszym czytaniu. I w tym święcie wszystkich świętych, czyli wszystkich tych, którzy przebywają przed tronem baranka, są świętymi ogłoszonymi, kanonizowanymi, błogosławionymi, ale również tych ci nieznani, których Kościół nie wyniósł oficjalnie do chwały ołtarzy. Ci, którzy przeszli przez ucisk i opłukiwali swoje szaty we krwi baranka, kiedyś to tłumaczyłem, chodzi o kwestię między innymi o kwestię płukania swojej duszy w sakramentach. W sakramencie zwłaszcza pojednania i pokuty i w sakramencie Eucharystii. Tak? Wtedy, kiedy ja przyjmuję Komunię Świętą, płuczę, zanurzam tę swoją duszę we krwi baranka, która jest uobecniana na ołtarze w czasie Eucharystii. I w tym kontekście chciałbym przywołać trzy postaci trzech świętych, którzy dają pewnego rodzaju taką wskazówkę, jak się w tym wszystkim poruszać. Otóż Pierwsza to jest, mam na myśli doktora Kościoła świętego Jana od Krzyża. Kiedy Jan od Krzyża był przeorem Beas i miał pod sobą, pod tych swoich podwładnych i który widział, że któryś jest targany problemami, jakimś uciskiem, jakąś troską, brał go na spacer i z reguły po takiej rozmowie, ponieważ on był cały przesiąknięty tym Bożym pokojem, w związku z czym większość z nich przychodziła uspokojona. I on mówił do nich, miał tylko powtarzał taką myśl, mianowicie, żeby być jak korek na powierzchni wzburzonego morza. Że korek, kiedy jest na morzu, on nie tonie, rzucany jest falami, ale nie tonie. Dlaczego nie tonie? Dlatego, że ma wyporność. Co daje wyporność duszy? Wyporność duszy daje obecność Bożą. Obecność Bożą otrzymujesz w dwojaki sposób. Znaczy, kilka jest tych dróg, ale powiedzmy, że te podstawowe to jest Słowo Boże. Kiedy ty pozwalasz się oświetlić Słowu Bożemu, kiedy ono cię prowadzi, kiedy masz z nim kontakt. Wiele, wiele razy na ten temat mówiłem, u Jeremiasza 1:12 Pan Bóg mówi do Jeremiasza: czuwam nad wypełnieniem mojego słowa. A u Jozuego mówi: wszystkie słowa, które i zapowiedzi, które Pan Bóg przepowiedział Izraelowi, wszystkie się wypełniły co do joty. U niedawno czytanego Izajasza mówi: moje słowo przychodzi, jest jak woda, która wypełnia swoje polecenie. Nie wraca, póki nie spełni swojego posłannictwa. To słowo, które ma swoją moc. Wielokrotnie żeśmy o tym mówili, nie będę tego przedłużał. Jeśli chodzi o Eucharystię, to tutaj przywołam świętego Augustyna, do którego Pan Jezus powiedział tak: spożywaj pokarm mocarzy. Spożywając pokarm mocarzy, czyli mnie w Eucharystii, wtedy będę przemieniał ciebie, czyli Augustyna, w siebie, czyli w Jezusa. Czyli kiedy przyjmujesz Eucharystię, to dajesz tę moc, dajesz przyzwolenie, zanurzając się we krwi baranka, dajesz przyzwolenie na to, żeby ta obecność w tobie się, żeby się ta obecność realizowała, dajesz temu przystęp, w związku z powyższym twoja wyporność rośnie. I kiedy przychodzi zdarzenie trudne, to nie toniesz. Ono cię rzuci w lewo, w prawo, w przód, w tył, w górę, w dół, ale cię nie zatopi. I to dzisiejsze doświadczenie, które związane jest z tym, że nie jesteśmy na cmentarzach, nie możemy jechać na cmentarze, ja też nie mogę pojechać do moich bliskich, jest nauką czystej metafizyki.
Metafizyka, czyli poza fizyką. Metafizyka. Ponieważ nie możemy tego zrobić fizycznie, będąc przy grobach, ale mamy taką możliwość, zrobię to po mszy świętej, przed błogosławieństwem, że wchodząc duchowo, czyli metafizycznie, w miejsca, gdzie moglibyśmy byli być teraz przy grobach, za tych zmarłych pomodlimy się tutaj. I mamy tę możliwość, taką mamy tę możliwość w tym roku, że można to zrobić poprzez pobożne nawiedzenie Kościoła i można to zrobić przez cały miesiąc. Nie tylko przez oktawę Wszystkich Świętych. I to zrobimy. I to jest czysta metafizyka. I tego nas Pan Bóg uczy, ja tak o tym myślałem, że to jest coś, co jest jakimś zaproszeniem do przekraczania siebie i wchodzenia w tę rzeczywistość duchową. I kiedy jest coś takiego, zdarzenie trudne, bo ono jest trudne w różnym aspekcie, to ty, mając w sobie moc Bożą, mając tę obecność Bożą, jesteś rzucany w lewo, w prawo, w dół, w górę, w dół, ale cię to nie topi. I ocalejesz. Bądź jak korek na powierzchni wzburzonego morza. Miej swoją wyporność, a wyporność będziesz uzyskiwać głównie poprzez sakrament Eucharystii, który daje ci obecność Bożą, poprzez światło Słowa Bożego, post i jałmużna to jest swoją drogą, ale to przy innych okazjach, modlitwę osobistą. A na sam koniec wam powiem jeszcze coś, co jest out of the record, jeszcze taką rzecz, którą dzisiaj dostałem rano i się tym podzielę. Ale już teraz może na tym to rozważanie zakończę, ponieważ mam jeszcze do czytania w tym kontekście tych zaburzeń społecznych, mam do czytania apel episkopatu, który jest do nas skierowany. Mianowicie apel Rady Stałej Konferencji Episkopatu Polski w sprawie ochrony życia i pokoju społecznego. Dzisiaj, kiedy przez nasz kraj przetacza się fala ulicznych protestów, papież Franciszek w czasie audiencji ogólnej skierował ważne i znaczące słowa do Polaków. Przypomniał w nich świętego Jana Pawła II, który zawsze wzywał do szczególnej miłości wobec słabych i bezbronnych i do ochrony każdego życia ludzkiego od poczęcia aż do naturalnej śmierci. Słowa te wpisują się w nieustanne wołanie Kościoła o ochronę, także prawną, życia każdego człowieka, również nienarodzonego, zgodnie z przykazaniem nie zabijaj. Papież Franciszek prosił dzisiaj Boga, to było w środę, aby obudził w sercach wszystkich szacunek dla życia naszych braci, zwłaszcza najsłabszych i bezbronnych, i dał siłę tym, którzy je przyjmują i troszczą się o nie, także wtedy, gdy wymaga to heroicznej miłości. Przykazanie miłości nakłada na nas ważny obowiązek troski, pomocy i ochrony, której potrzebują matki i rodziny przyjmujące i wychowujące chore dzieci. Dziękujemy wszystkim wspólnotom i instytucjom, które od lat to robią i zwracamy się z apelem do parafii, ruchów katolickich i innych organizacji kościelnych o podejmowanie konkretnych inicjatyw wychodzących naprzeciw tym, którzy takiej pomocy, tak indywidualnej, jak i instytucjonalnej, potrzebują i będą potrzebować. Kościół zawsze będzie opowiadał się za życiem i wspierał chroniące je inicjatywy.
Z wielkim bólem obserwujemy eskalację napięcia społecznego i agresji. Niepokojem napawają nas również wulgarny język, którym posługuje się część protestujących, niszczenie mienia społecznego, przypadki dewastacji kościołów, profanacji miejsc świętych czy uniemożliwianie sprawowania w nich liturgii. Wzywamy wszystkich do podjęcia rzeczowego dialogu społecznego, do wyrażania poglądów bez użycia przemocy i do poszanowania godności każdego człowieka. Polityków i wszystkich uczestników debaty społecznej prosimy w tym dramatycznym czasie o dogłębne analizowanie przyczyn zaistniałej sytuacji i szukanie dróg wyjścia w duchu prawdy i dobra wspólnego, bez instrumentalizowania spraw wiary i Kościoła. Tak? Bez wykorzystywania Kościoła do swoich celów. To jest istotny akcent tej sprawy. Dziękujemy duszpasterzom i wszystkim wiernym świeckim, którzy odważnie stają w obronie swoich kościołów. Nikt nie potrafi lepiej obronić Kościoła i obiektów sakralnych niż wspólnota wierzących. Dziękujemy także służbom porządkowym. Kościół chce pozostać otwarty dla wszystkich ludzi, niezależnie od ich przynależności w życiu społecznym i politycznym. Przeżywamy jednocześnie bardzo trudny czas obciążeń i obostrzeń związanych z pandemią koronawirusa. To ogromne wyzwanie dla nas wszystkich. W imię troski o bezpieczeństwo i zdrowie niezmiennie apelujemy o solidarność i przestrzeganie zasad bezpieczeństwa sanitarnego. Wyrażamy wdzięczność wszystkim służbom medycznym za ich pracę i heroiczne poświęcenie. Również prosimy wszystkich wierzących o post, jałmużnę i modlitwę o pokój społeczny w intencji ochrony życia, zakończenia trwającego kryzysu, a także o ustanie rozwijającej się pandemii. Przekazujemy tekst modlitwy przygotowanej na ten czas. Wszystkim rodakom serca błogosławimy, członkowie Rady Stałej Konferencji Episkopatu Polski. Odmówię teraz modlitwę, wstańmy. Panie Jezu Chryste, Ty, który jesteś naszym pokojem, Ty, który zburzyłeś rozdzielający mur ludzi wrogość, Ty, który ludzi dalekich czynisz bliskimi, Ty, który w sobie zadałeś śmierć wrogości, prosimy, zadaj śmierć także jakiejkolwiek wrogości w nas. Daj nam światło oczy serca, byśmy przestali widzieć w sobie wzajemnie przeciwników, a zobaczyli współdomowników w Twoim domu, a także w tym domu, który ma na imię Polska. Nawróć, nawróć nasze wzajemne myślenie o sobie i daj nam słowa i czyny na miarę tego nawrócenia. Włóż nam w usta, a jeszcze wcześniej w nasze myśli, słowa, które budują, a nie rujnują. Leczą, a nie zadają ran. Pocieszają, a nie odbierają nadziei. Niosą pokój, a nie wywołują agresji.
Wskaż nam czyny konkretnej miłości i miłosierdzia, wokół których budujemy naszą wspólnotę. Zwłaszcza w tak trudnej obecnej chwili pandemii, poprowadź nas do osób chorych i starszych, tych, którzy potrzebują na kwarantannie i tych, którzy opłakują swoich zmarłych. Pomnóż w nas wiarość, w nas ofiarność i współczucie. Uczyń każdego z nas nowym człowiekiem, a nastanie pokój. Modlimy się za wszystkich, o mądrość i pragnienie dobra wspólnego dla każdego, kto w obecnym sporze zabiera głos. Za polityków wszystkich opcji w parlamencie i poza nim. Za tych, którzy się modlą w kościołach i za tych, którzy demonstrują. Za wierzących w Boga i za tych, którzy wartości prawdy, sprawiedliwości, dobra i piękna wywodzą z innych źródeł. Również za tych, którzy w tej chwili wcale ich nie szukają. Ty, rozpoznany czy nierozpoznany Boże, znajdź drogę do każdego z nas. Wskaż nam właściwe drogi ku sobie nawzajem i skutecznie nas po nich poprowadź. Amen.